I first met John Paul in the 1990s when I arrived in Rome as a cub reporter, and of course he had been Pope for some time by then. I'm a guy who lost my father at a very early age, and for me, John Paul II was the father I never had. He was the model of what it meant to be a man. And so I have an enormously strong emotional attachment to John Paul II.
Film mnie wciągnął. W pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że nie wiem, ile już czasu upłynęło. Nie wiedziałem, ile czasu jeszcze będzie przed nami.
Dwie rzeczy mnie uderzają bardzo pozytywnie. Po pierwsze, jest to film, który odświeża nasze doświadczenie. Myślę o pokoleniu, które miało szansę jakoś dotknąć tej wielkiej postaci, którą był Jan Paweł II w czasie jego pontyfikatu, ale zarazem chyba także szuka tematów i wątków, które są ważne dla młodego człowieka dzisiaj i to jest wielka siła tego filmu. A druga, myślę, jego też ważna, charakterystyczna cecha, że jest to film też szalenie syntetyczny, który w ciągu 50 kilku minut mówi nam naprawdę, wydaje się, to, co najistotniejsze. To jest zadanie prawie niemożliwe do wykonania, a jednak wydaje się, że się udało.
Ten, kto oglądał film, nawet jeżeli nie spotkał w życiu papieża, może nawet nie zna jego myśli, ale musiał sobie zdać sprawę, że chodzi o rzeczy fundamentalne, bez których nie warto żyć, nie warto myśleć i nie warto kochać.
As a reporter, I have watched countless films about John Paul II. I have read countless books about John Paul II. I don't think I've ever cried as much as I did during this film, because the brilliance of this film, to me, is not so much what it communicates to you intellectually about John Paul II. Many of the themes touched in the film are very familiar. What it gets across uniquely successfully, I think, is the emotional register of John Paul II. That this wasn't just a titan on the global stage. This wasn't just a philosopher. This wasn't just a religious leader. It was a man who cared deeply about the people in his life and for whom those human relationships were everything. And the film gets that across in a way like nothing else I've ever seen.